Dobry wieczór Państwu, witam serdecznie. Spotykamy się na live'ie poświęconym sprawom pracowniczym. Proszę Państwa, wiele pytań spłynęło jeszcze przed debatą, docierały również na moją skrzynkę pocztową. Odniosę się do paru kwestii, które najczęściej przewijają się w oczekiwaniach ze strony Państwa. Jednocześnie bardzo żałuję, że nie ze wszystkimi udało mi się spotkać z powodu pandemii. Doskonale wiecie, że prowadziłem wizyty nie tylko na wydziałach, ale i również w jednostkach ogólnouniwersyteckich. Natomiast niestety też nie udało mi się doprowadzić do spotkania z pracownikami i administracji i obsługi. Wierzę jednak, że będziemy mogli się już w nowym roku akademickim spotkać. Proszę Państwa, pierwsze pytanie dotyczące stabilizacji zawodowej, a szczególnie chodzi o kwestię długości umów młodych pracowników. Mam na myśli młodych pracowników już po uzyskaniu stopnia doktora, którzy otrzymują mi umowy na rok lub dwa. Ustawa Prawo o szkolnictwie wyższym dopuszcza umowy terminowe do 4 lat lub umowy bezterminowe. Szanowni Państwo, jestem zdecydowanym zwolennikiem stabilizacji zawodowej młodych pracowników i dłuższych umów. Wydaje mi się, że osoba już po uzyskaniu stopnia doktora pokazała, co potrafi i wydaje mi się, iż możemy nie tylko w nią inwestować, ale również dawać jej szansę na stabilniejszy rozwój. Pamiętajmy, że młodzi ludzie bardzo często zaciągają różnego rodzaju kredyty i to też jest pewnego rodzaju rzecz istotna, jeżeli chodzi o budowanie więzi uniwersyteckiej. Kolejne pytanie, jakie przewijało się u Państwa, co oznacza partycypacja w zyskach w moim programie? Proszę Państwa, partycypacja w zyskach w moim programie oznacza ni mniej, ni więcej, tylko korzyści dla danej jednostki w przypadku prowadzenia chociażby działalności komercyjnej. Mam na myśli na przykład Centrum Kultury Fizycznej. Wierzę, że tego rodzaju działalność będzie prowadziło Centrum Nauczania, prowadzi, ale rozwinie swoją działalność Centrum Nauczania i Certyfikacji Języków Obcych, czy chociażby Ogród Botaniczny, albo inne jednostki naszego uniwersytetu. Wydaje mi się, że w tym momencie przede wszystkim zyski powinny iść na rozwój danej jednostki i inwestowanie w pracowników, którzy te zyski wypracowują. To jest niezmiernie istotny element motywowania członków naszej wspólnoty do jeszcze aktywniejszej pracy, bo w celu długofalowym przełoży nam się to na budowanie marki Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej.
Kolejne pytanie, jakie do mnie spłynęło, odczytam, będzie dłuższe. Jestem młodym pracownikiem, składałem wniosek o grant NCN, niestety nie został on wskazany do realizacji. Z Instytutu na cały rok zostały mi przyznane środki w wysokości 1000 zł. Obecnie nie da się za to rozwijać naukowo. Co pan profesor ma do zaoferowania młodym pracownikom? Proszę Państwa, na Wydziale Humanistycznym dla tego rodzaju osób utrzymywałem sporą rezerwę środków finansowych, które przyznawane były w trybie konkursowym, między innymi dla młodych pracowników, którzy chcieli prowadzić badania naukowe, a nie dysponowali odpowiednimi środkami. Nie zawsze da się uzyskać grant i tego rodzaju kwestie, przypadki musimy uwzględniać. Służyć temu będą między innymi granty rektorskie, które niezwłocznie uruchomimy w najbliższym roku akademickim. Również pani prorektor do spraw nauki będzie dysponowała pewną rezerwą finansową, służącą między innymi właśnie wspieraniu młodych badaczy, bo proszę Państwa, musimy inwestować w naszą przyszłość i nie możemy młodego człowieka pozbawiać dostępu do środków finansowych. Granty są oczywiście niezmiernie istotne. Musimy o nie się starać, musimy aplikować coraz więcej i wszelkiego rodzaju działania, jakie będziemy prowadzić na naszym uniwersytecie, będą między innymi poświęcone właśnie tejże kwestii. Ale wynik postępowania grantowego bardzo często może zakończyć się niepowodzeniem. I w tych przypadkach musimy zabezpieczyć środki rezerwowe na aktywność naukową tego rodzaju osób. Kolejne pytanie. Realizowałem grant i procedury na uczelni związane z jego rozliczeniem zajęły mi mnóstwo czasu. Jakie pan profesor ma propozycje, żeby uprościć życie pracownikom? Proszę Państwa, to jest jedno ze sztandarowych haseł w moim programie. Wsparcie administracyjne dla pracowników badawczych, badawczo-dydaktycznych i dydaktycznych, starających się o środki zewnętrzne, bo pamiętajmy, że granty to również granty na edukację. Chciałbym, aby nauczyciele akademiccy odpowiedzialni byli jedynie za wkład merytoryczny, za pomysł. Natomiast pełna obsługa przygotowania wniosku, Szanowni Państwo, łącznie z przygotowaniem tłumaczeń, które są niezbędne w grantach, a potem obsługa tego wniosku po uzyskaniu finansowania znajdowała się w gestii specjalistów z administracji. Nie będę ukrywał, że chciałbym, aby ci specjaliści znajdowali się jak najbliżej państwa, czyli bezpośrednio w instytutach lub też na wydziałach, bo będą przypadki, kiedy jedna z osób będzie w stanie obsłużyć pracowników z kilku instytutów.
Kolejny punkt, który bardzo często przewija się w Państwa pytaniach, to następująca kwestia. Zamówienie jakiegokolwiek sprzętu jest bardzo czasochłonne. Proszę o informację, jak Pan chce to zmienić. Szanowni Państwo, przede wszystkim za chwilę też odpowiem tutaj na pytanie, które się pojawiło na monitorze. Przede wszystkim chcę przeanalizować tę kwestię. Rzeczywiście poszczególne procedury zakupowe są zbyt długotrwałe. Rozmawiałem z wieloma osobami realizującymi świetne granty. Nie może być tak, że kilka miesięcy wręcz czeka się na potrzebną aparaturę czy odczynniki. To, proszę Państwa, należy rozwiązać zdecydowanie i szybko. To będzie jeden z priorytetowych, proszę Państwa, elementów, które będą nam towarzyszyły, no oczywiście po ewentualnym rozpoczęciu kadencji. Przyspieszenie zakupów dla nauczycieli akademickich. Kolejne pytanie. Niekiedy po kilka razy mamy przesyłać te same informacje do administracji centralnej. Czy ma Pan pomysł, jak to zmienić? Tak, absolutnie będę zmierzał do tego, aby poszczególne jednostki w administracji centralnej wymieniały informacje pomiędzy sobą bez odwoływania się do pracowników na wydziałach, na poszczególnych wydziałach. Nie będę ukrywał, że będę dążył, Szanowni Państwo, aby na przykład nauczyciel akademicki tylko raz sprawozdawał swoją publikację. Poprzez chociażby asystenta w instytucie ta publikacja trafi do bazy wiedzy zlokalizowanej na przykład w Bibliotece Głównej UMCS i będzie, proszę Państwa, ta publikacja przekazywana już do wszystkich modułów sprawozdawczości. Jeżeli będzie na przykład to publikacja w wysoko punktowanym czasopiśmie, za którą przyznawana jest nagroda, to ta jednostka, która będzie zarządzała naszym dorobkiem naukowym, od razu poinformuje właściwego prorektora o konieczności, o chęci wypłaty nagrody. Nie będzie zbędnych, Szanowni Państwo, dodatkowych wniosków. To jest moja idea, do której będę dążył absolutnie i zdecydowanie. Od pana Krzysztofa mam pytanie. Co pan profesor myśli o jawności finansów uczelni? Czy zdecydowałby się pan jako rektor na publikację na stronach uczelni rejestru zawieranych umów? Jestem za pełną transparentnością finansów uczelni. Nie będę ukrywał, iż chciałbym, abyśmy publikowali wszelkiego rodzaju materiały związane z finansami, tak jak to robią, panie Krzysztofie, szanowni państwo, inne uniwersytety, mam na myśli chociażby Uniwersytet Jagielloński czy Uniwersytet Warszawski, gdzie te kluczowe kwestie są dostępne poprzez odpowiednie sprawozdania na stronie internetowej. Kolejne pytanie, proszę Państwa, jakie się pojawia. Co to jest takiego program Profesor Emeritus? Nie będę ukrywał, że jest to mój pomysł na budowanie więzi wspólnoty, na utrzymywanie, szanowni Państwo, relacji z naszymi emerytowanymi pracownikami. Chciałbym stworzyć na miasteczku, może w chatce Żaka, bo będzie też taka możliwość, klub profesorski, w którym moglibyśmy troszeczkę poświęcić swojego czasu i spotykać się z emerytowanymi pracownikami, chociażby dyskutując o wizji, o przyszłości naszego uniwersytetu. Jest to element niezmiernie ważny w budowaniu więzi pomiędzy pracownikami. Nie będę ukrywał, że będę chciał kontynuować absolutnie te rozwiązania, które się pojawiały w ostatnich kadencjach, utrzymywania relacji z pracownikami poprzez chociażby festyny, innego rodzaju wydarzenia towarzyszące integrowaniu naszej społeczności. Proszę Państwa, od Pana Jarosława. Witam Jarosławie. Czy uważa Pan Profesor, że nauczyciele akademicy na UMCS uzyskali wystarczające wsparcie merytoryczne odnośnie zdalnego nauczania po rozpoczęciu i w trakcie trwania pandemii? Jak Pan ocenia likwidację Uniwersyteckiego Centrum Zdalnego Nauczania i kursów? Przepraszam, tak, o sekundę, muszę kliknąć. Otwartych. I jego redukcję do dwuosobowego biura. To znaczy ja mogę powiedzieć, że UCZNIKO, tak, czyli Uniwersyteckie Centrum Zdalnego Nauczania i Kursów Otwartych, niestety z tego, co się orientuję, nie realizowało nałożonych nań zadań. Te zadania po prostu, proszę Państwa, pozostały chyba w blokach niejako sportowych. Powiem tu, Panie Profesorze, w konotacjach sportowych, bo wiem, że Pan profesor aktywnie biega i wydaje mi się, że to była decyzja słuszna. Niemniej jednak rzeczywiście powinniśmy bardziej zdecydowanie postawić na przygotowanie uniwersytetu do prowadzenia nauczania online. To wsparcie merytoryczne absolutnie powinno być jeszcze większe, natomiast pamiętajmy, że znaleźliśmy się w sytuacji specyficznej, sytuacji, której nie byliśmy nigdy i tego nikt nie przewidział, proszę Państwa. Problem wsparcia merytorycznego staraliśmy się rozstrzygnąć na bieżąco. Oczywiście pojawiały się różnego rodzaju problemy, ale wierzę, że one zostały w miarę sytuacji rozwiązywane. Proszę Państwa, dziękuję bardzo za uwagę, dziękuję za wszelkie pytania. Gdyby pojawiały się jakiekolwiek jeszcze wątpliwości, zachęcam do kontaktu poprzez moją skrzynkę mailową. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia, do usłyszenia. Dobranoc.